Witam, kurwa. <laughs> No wam pokażę, jak zobaczycie, jaki jest wynik meczu, kurwa. Jest sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąta siódma minuta, kurwa, to jest team, kurwa, z brązu. Ja nie wiem, co tu się, kurwa, dzieje. O kurwa, mam dość. Zero, kurwa, nic. Może napiszę, że baron. Zobaczcie, kurwa. T F cały czas próbuje, kurwa, wziąć wieżę. Inhibitor, kurwa, od dwudziestu minut, kurwa, na obronie.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, trzeba spierdalać.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Dwa trupy.
Szybko cofnę, za chwilkę mam chyba anioła, nawet nie wiem kiedy. Nie, jeszcze chwilę. Ale to są mistrzowie, kurwa, gry. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, kurwa, mija. Ja pierdolę, co tu się, kurwa, dzieje? Baron, baron, baron. O. Przecież nie, jest to kurwa Shaco. T F, please. Kom baron. No i po baronie, spierdalamy. O kurwa, no nie wierzę, no. No i teraz ten kurwa bałwan przyjdzie, kurwa, walczyć. O kurwa mać. Tristana jeszcze se robi temu, to trzeba mieć, kurwa, build. Kupię sobie, kurwa, coś. trzysta dziewięćdziesiąt, no kurwa, nie wierzę. No patrzcie, gdzie idzie Twitch, kurwa. Fast Drake siedem, no kurwa, taki jest Drake ważny teraz. O chuj mnie zaraz szczeli w tej grze, kurwa. No ja nie wiem, ja muszę rano wstać do pracy, kurwa, jest godzina, chopie, druga w nocy. To jest, kurwa, Silver. Takich rzeczy się nie da opisać. Musiałem to nagrać, kawałek meczu. Miałem go nie nagrywać.
Sojusznik pokonany.
To jest T F, który kurwa gra.
Wróg się jest celu. Koniec serii. Udało ci się zabić wroga.
Ciekawe, ja zaraz spierdolę.
Zostałeś pokonany.
I nasz T F spierdala, oczywiście jak zwykle. Ale kurwa teamy, ja pierdolę. Od kurwa czterdziestej trzeciej minuty, proszę, no nie, od dwudziestej minuty mówię, żeby wziąć barona, bo kurwa pięćdziesiąt razy kurwa. To jest, kto się kurwa w głowie, tego to trzeba kurwa nagrać.
Zniszczono twój inhibitor.
Ja nie wiem, co tu się kurwa dzieje. O Boże, co za kurwa capy.
Zniszczono twoją wieżę.
No a się nie da użyć kurwa na Twitchu, bo po co?
Seryjny zabójca.
No ale zobaczcie T F ult. Się zesracie kurwa. Tak jak mówiłem kurwa. Och, chuj mnie zaszczeli. Baron, kurwa, debile. Trist, kurwa, kom. O kurwa, udało mi się ich zaprowadzić na barona. Mamy chwilę czasu.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Koniec serii. Dwa trupy.
No kurwa, chyba to wygramy. Teraz T F mówi, że barona zrobi. <laughs> Chuje, kurwa. O kurwa. siedemdziesiąt, mam czterysta farmy, kurwa, rekordy. T F wraca do bazy.
Zniszczyła inhibitor. Zniszczono twoją wieżę.
No patrzcie, gdzie T F, to jest kurwa baran, no ja pierdolę.
Zniszczono twój inhibitor.
Ja z nim nie wygram, zacznijmy od tego. No i Tristana teraz robi solo barona. Kurwa, co to za team jest do chuja pana? No patrzcie, gdzie T F. Blitz solo idzie na kurwa, <laughs> kurwa Nasusa.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Koniec serii. Pustoszenia.
No i kurwa, patrzcie, co robi T F.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Jasny chuj, no teraz jeszcze włączył Ghosta, to jest kurwa siedemdziesiąta piąta minuta. O nic, jedziemy kurwa. Już leży.
Unicestwienie.
Dawaj, dawać, może kurwa czasem. Kurwa, <laughs> brawo! siedemdziesiąta szósta minuta, siedemdziesiąta szósta minuta. No gdzie ty, Blitz solo, kurwa, idziesz? Mam sześć tysięcy trzysta kas.
Twój inhibitor wkrótce się odrodzi.
Can we Baron? O Boże. Na cholera nam ten tygrys.
Powinien też zrobić tego Barona Drake'a, żeby oni chociaż przynajmniej nie wzięli tego Drake'a.
Kogo następnego posikamy?
Nie wiem, czy oni zresztą za chwilę nie będą Barona. Backdoor, kurwa, Tristana będzie robić. Ja pierdolę. Chociaż czasem może.
Sojusznik pokonany. Zniszczono twoją wieżę. Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
No i co, przegrali w tym właśnie mecz, kurwa. Dziękuję, kurwa. W sumie dobrze, bo już teraz tutaj, kurwa, jeszcze będziemy mówił, żebym wracał, kurwa. Ten mecz, kurwa, uznaję za, kurwa, mistrzostwo, kurwa, brązu piątki.
Porażka.
Takich, kurwa, ludzi trzeba, kurwa, kastrować do chuja pana. Dobra, nic, dzięki, na razie.